Cześć, witam w kolejnym już czwartym odcinku z serii Jak założyć firmę i nie przepłacić. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o mojej ulubionej formie prowadzenia działalności gospodarczej przez startupy, którą jest spółka z o o, oraz powiedzieć, dlaczego podwójne opodatkowanie w spółce z o o i w innych spółkach to nie jest żaden problem. Więc tak, dlaczego spółka z o o jest idealna dla startupów? Dlatego, że koszty założenia są minimalne. Przy zakładaniu przez S dwadzieścia cztery jest to trzysta pięćdziesiąt złotych plus podatek od czynności cywilnoprawnych. Dajmy na to, że w sumie wyjdziecie około y, do pięciuset złotych. Jeżeli korzystasz z biura rachunkowego, to one zapewni Ci wsparcie przy zakładaniu firm, y, zakładaniu spółki i nie będzie to takie bolesne. Więc różnica między spółką z o o a działalnością to na razie mamy pięćset złotych na korzyść działalności. Pozorna jest to, pozorny jest to zysk, dlatego że w spółce z o o, jeżeli nie będziesz miał, nie będziesz spółką jednoosobową, bo mogą być spółki jednoosobową, jednoosobowe, gdzie cały kapitał należy tylko dla, do jednej osoby, jeżeli co, na, co najmniej są, jest dwóch wspólników, przynajmniej drugi, jeden na osiemdziesiąt, drugi na przykład na dwadzieścia procent, to nie płacisz zusu od wspólników. No jeżeli jest jedna osoba wspólnikiem, no to płaci ZUS taki jak w działalności gospodarczej. I to jest właśnie główna zaleta, że w spółkach z o o nie płacimy zusu. Przy działalności taki ZUS płacimy. O wysokości zusu powiem w następnych odcinkach. Tu dla uproszczenia tylko powiem, że ten ZUS waha się od trzystu czterystu złotych do tysiąca czterystu złotych. W spółce z o o ten koszt nam odpada. Oczywiście ze spółką z o o idzie kolejny minus, jakim jest obowiązek prowadzenia pełnych ksiąg, a co się sprowadza praktycznie do tego, że księgowość musi zlecić na zewnątrz, do biura rachunkowego. Ale koszty księgowości przy jednoosobowej działalności gospodarczej, a przy spółce z o o nie są jakieś dramatyczne. To jest kwestia kilkuset złotych. Więc mając na uwadze zysk związany z nieopłacaniem, poda-, nieopłacaniem składek na ZUS, koszty bieżące prowadzenia spółki z o o są, y, są niższe. A za spółką z o o przemawia jeden zasadniczy argument, którego w działalności gospodarczej nie ma, czyli bezpieczeństwo. Jeżeli twój interes się nie powiedzie, coś wystąpi, co spowoduje, że e, utracisz płynność finansową. Ja wiem, że na początku nikt o tym nie myśli, ale później się takie sytuacje zdarzają, to ty prywatnie nie ponosisz odpowiedzialności za zobowiązania y, spółki z o o. Jedynym y, takim poważniejszym mankamentem spółki z o o jest tak zwane podwójne opodatkowanie. Podwójne opodatkowanie to jest taka sytuacja, że pieniądze, które zarabiasz w spółce z o o i płacisz od nich podatek dziewięcioprocentowy, musisz w jakiś sposób przelać do swojej, do, na swoje konto prywatne. Czyli musi być jakaś transakcja, czy to jest albo umowa o pracę, zlecenia, czy jakieś podwykonawstwo.
Bo inaczej, jeżeli wypłacisz dywidendę, to zapłacisz najpierw dziewięć procent podatku w spółce, a później dziewiętnaście procent z tytułu dywidendy. No to się nie opłaca. I żeby sobie poradzić z tym problemem, i jest to dobre dla startupów, to do kwoty około pięciu do sześciu tysięcy, jeżeli będziesz wypłacał ze spółki tytułem wynagrodzenia swojego, to będzie to podnosiło koszt w spółce, czyli spółka będzie płaciła mniejszy podatek, bo jest mniejsza poda- podstawa opodatkowania, bo jest wyższy po prostu koszt, który zjada cały przychód, więc dochód jest zerowy. Ten dochód pojawia się u Ciebie jako y, u członka zarządu i od niego płacisz podatek siedemnaście procent. Dzięki temu, y, dzięki temu takie realne opodatkowanie w spółce z o o wynosi tylko siedemnaście procent, czyli jest niższe od tego porównywalnego z działalności dziewiętnaście procent, więc wszystko wskazuje na to, że spółka z o o jest tą najlepszą formą prowadzenia działalności yy, dla startupów. Dodam, że później przy zwiększeniu się dochodów, kiedy one są wyższe niż te pięć sześć tysięcy miesięcznie, są również możliwości, idzie sobie poradzić z tym wyzwaniem podwójnego opodatkowania, ale to już zapraszam do indywidualnych konsultacji, zapraszam też na naszą stronę internetową, tam może zapoznać się, czym się zajmujemy. Zapraszam też standardowo do subskrybowania naszego kanału i dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia.